Okej, witam was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj mamy 4 skrzynki AFK, 2 epickie klucze, 4 spawnery i 9 magicznych, więc zaczniemy od AFK-u. I bez animacji, bo uważam, że tu nie ma co, chociaż w sumie to jakoś może sprzedamy. Idziemy dalej. Jezu, ktoś jeszcze tyle siedzi? Ktoś już ma aż tyle gemów? Jo. Okej, od czego zaczniemy? Może zaczniemy od spawnerów, od najbardziej klasycznej i jest ich 4. Tutaj liczę na coś fajnego, więc zrobię to z animacją. Żelazny golem byłby fajny. Wither Skeleton byłby fajny. To jest fajny lód. To muszę przyznać, jest super lód. A nie, czekaj, co to jest magma what? What? Czekajcie, bo ja po polsku nie umiem. Jezus Maria, to jest jednak tragiczny lot. Myślałam o czymś innym, jak przeczytałam magma, sorry. Po polsku nie ogarniam tych ludzi. Tym bardziej tych nowych, nie? To jest posłuch. Aha, to są takie pustelne zombie. O Jezu, tragiczne luty, tak szczerze. To się nawet nie sprzeda, to nie wiadomo co. To jest normalny szkielet. Okej, to jest fajny lód. To jakkolwiek można coś zrobić z tym, nie? To są bagniaki. Czy oni mogą normalną wersję? I to są takie szkielety bagno. O Jezus Maria, jakie to są luty złe. Przepraszam bardzo. Dobra. Teraz mamy 9 magicznych, więc myślę, że magiczne teraz otworzymy i... O Jezu, bez animacji, a mamy witherowe szkielety, czyli najlepsze. Endermanów, dobra, robimy z tym. Bo liczę na witherowe szkielety. Wiedź nie chcę. Szczerze liczyłabym jeszcze na ten kilof, bo fajny jest, wydaje mi się. Czy to jest, że one się przepalają? Zobaczymy. Tylko muszę dobry kilof mieć nederytowy najlepiej. Dlatego mam nadzieję, że coś tu trafię fajnego. Jezu, to samo?
Tragicznie. Dobra, teraz manifestuję. Jezu, kilof przeszedł. Kolejnym manifestuję kilof. Jezu, magiczna latarnia, tak. W końcu coś. Ale szczerze, widerowe szkielety. Beacon. To jedno pewnie jest super. Enderman sprzedam. Szkielet może być. Okej, teraz już widać prawdziwe, znaczy nazwy po angielsku, więc jakkolwiek się ogarnia, to to faktycznie jest. O niuchacza bym nie chciała trafić. O Jezu, shulkerów też bym nie chciała trafić, jak mam być szczera. Bo no shulkery łatwo zdobyć. Nie kłamiąc wam tu, nie? Dobra, tu odłożymy sobie okay, fajne luty z dzisiaj, czyli widerowe szkielety, te szkielety. Innego damy i to chyba na tyle z tych fajnych lutów, takich faktycznie fajnych. Okej, bo ja liczę na coś takiego po prostu klasunia, rozumiecie? Płomyki, o, płomyki byłyby super. Magiczny klucz, to jest to, co ja teraz otwieram. Okej. To liczę, że ten jeden dodatkowy klucz nam zrobi dużą robotę. Osadników nie chcę. Felwand mi się nie przyda, więc pewnie sprzedam, nie? Na rynku za jakieś 3000, żeby się 2000 przynajmniej dodatkowo były. Zobaczę. 10 tysięcy z takiej. Okej, ostatni liczę na kilo. Jak nie, to na płomyki. Ale nie na jajko. Mówiłam tylko nie jajko, bo nie shulkery, no ale dobra. Uwaga, ostatnie, w sensie teraz te najlepsze skrzynki. I teraz, aha, właśnie. Nie dodałam tutaj beacona do tych super lutów, bo on się akurat przyda. I tutaj. Ej, to brzmi fajnie, ale... Nie, dobra, tu jest 5 na 5, to jest super kilo do tego. Trafić obydwa i ten jakby... Nie, ten ulepszyć później i by było git. Nie wiem, co mam powiedzieć tutaj. Jakby nie wiem, co to znaczy po polsku. Kuby były dobre, bo mogłabym sprzedać. Ale teraz nie za bardzo. Czy to jest gorsze? A nie, to nie jest gorsze. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje, ale chciałabym coś fajnego trafić, tak? Coś na dobry początek, że tak powiem.
Okej, czyli trafiliśmy na najgorszą rzecz, jaką mogliśmy trafić, ale teraz liczę na coś lepszego. To miały być najlepsze skrzynki, a nawet nie są dobre. Nie wiem, co mam powiedzieć. Ile takie coś kosztuje? Drogie. No to tyle. Powiem tak. Spodziewam się czegoś lepszego, ale mam dwa spawnery, które mogę fajnie razem, jakby powiedzieć, spożytkować. No i zobaczymy, jak będzie. To muszę sprzedać, albo to mogę wsadzić. Więc do zobaczenia. Aha. Pyk, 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 pyk. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć.